Siema z pięknej wyspy Koh Samet. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj, tak jak widzieliście, już dzisiaj w sumie ja jadę, reszta ekipy zostaje. No oni sobie robią fajną objazdówkę, ja akurat muszę wracać, bo muszę być w Bangkoku jutro, także nie mam wyjścia. Jestem umówiony na imprezę, <laughs> także wracam. No i w sumie chyba dobrze. Fajna ta wysepka, ale tak dłużej tu siedzieć, to nie wiem, czy mi się chciało. Ja tam lubię, jak się cały czas coś dzieje. Tutaj to takie typowe miejsce na taki chill. Chociaż powiem wam, że tak, wczoraj, jak tutaj trochę poimprezowaliśmy, no nie ma co ukrywać, no do trzeciej imprezowaliśmy, ale w nocy jak się chodziło tutaj po tej wysepce, po plaży i tak dalej, no po prostu taka Tajlandia jak kiedyś była. Nie, że tak jak gdzieś w Bangkoku albo coś, jak znajdziecie imprezę do 11, teraz to jest cud, bo tak naprawdę do 9 mogą wszędzie tylko alkohol sprzedawać. Tutaj mieli wyrąbane. Normalnie nam sprzedawali do drugiej chyba siedzieliśmy w barze, a o trzeciej byliśmy w domu. Jakoś tak. No zarąbiście było, po prostu zarąbiście. W ogóle coś wam powiem o tej wysepce. Ta wysepka ma praktycznie tylko jedną drogę przez całą wyspę. No i jakieś tam na boki jeszcze, no to wiadomo, ale jedna jest taka główna. Ona jest znajduje się półtorej godziny od Pattayi, mniej więcej półtorej godziny jazdy. No ładna jest, no ładna. Myślę, że jak ktoś jest w okolicach Pattayi, to warto tutaj dojechać i później trzeba przypłynąć, wiadomo. Ale myślę, że warto odwiedzić. Wiecie, co to znaczy mieć konkurencję i to mocną? Jeden 7-Eleven, drugi 7-Eleven. <laughs> To jest prawdziwa konkurencja. Szukam miejsca. Może masaż? Nie wiem, muszę sobie coś wymyślić. Mam parę godzin na plaży leżeć jako tak, to mi się nie chce za bardzo. Dlatego muszę coś porobić. No i chcę wam pokazać od najładniejszej strony tą wysepkę. Myślę, że w takim normalnym okresie tutaj, jak jest pełno turystów, to zresztą to, co się działo wczoraj na plaży i tak dalej, no to widzieliście, bo było to na poprzednim odcinku. Jak nie widzieliście, to zapraszam. To naprawdę ta wysepka musi być bardzo rozrywkowa. I to tak naprawdę bardzo. Może nie aż tak jak Phi Phi oczywiście, no bo Phi Phi to już jest zupełnie co innego i myślę, że chyba pod względem takim rozrywkowym, takich z tych malutkich wysepek jest chyba najlepsza.
Ale myślę, że tutaj też się musi coś dziać. Serio. No i ma swój klimat, przede wszystkim ma swój klimat. National Park. Ale tutaj jest centrum, jedno rądko. <laughs> Dobra, idę po ekipę, bo trochę mi zeszło dłużej niż miało. Czas się zbierać. Jadę dalej, znaczy jadę, najpierw idę na łódkę, no i później wracam do Bangkoku. Na szczęście mam samochód, także fajnie. Weekend zapowiada się takie fajne. Tylko mam daleką trasę przed sobą, jestem taki zmęczony, tak mi się spać chce, ale spoko, jakoś dam radę. Ogólnie wyspa warta zobaczenia, naprawdę warta. Plaże ładne, woda ładna. Było ok, bardzo ok. Tylko jakby było jeszcze więcej ludzi, o, tak powiem, to wtedy ta wyspa naprawdę musi być mocna. I to taka, że dużo się musi dziać. Klimatem mi to przypominało takiego Koh Samui, szczególnie na plaży, jak wczoraj się bawiliśmy i później w tym jakimś tam barze. To naprawdę fajne było. Także myślę, że jak tu jest taki full sezon, to jest super. Na pewno tu jeszcze wrócę. Patrzcie, co do wody wystaje.
3 godziny podróży teraz jeszcze. Ojej. Jak sobie o tym pomyślę, to mi się odechciewa trochę. Wiecie co, ja tutaj przyjechałem, tak wracam do Tajlandii, rozpakowuję wreszcie plecak, siedzę sobie w jednym miejscu, no czasem sobie gdzieś pojadę. Tak. Kiedy dojadę na Phuket, to nawet nie wiem. <laughs> Bo na razie jeszcze przez najbliższy tydzień się na pewno nie zapowiada. Mam trochę jeszcze jeżdżenia. A co będzie później, to nie wiem, bo co chwilę mi coś wyskakuje, a co chwilę ktoś coś ode mnie chce. Ale w sumie nie mogę narzekać. Już jestem w Tajlandii, to jest najważniejsze. Przynajmniej mam co kręcić. I się zaczęło. Nie wiem, gdzie mam samochód. <laughs> Dobre. Nie, bo wczoraj płynęliśmy z innego pomostu, niż na który dzisiaj przypłynąłem. I przyjechaliśmy tu w nocy, znaczy wieczorem, późno nie w nocy, ale wieczorem. I w ogóle nic nie poznaję dookoła. Więc trzeba szukać. Wreszcie w Bangkoku. Znaczy, no w Bangkoku, ale jeszcze muszę do hotelu dojechać, którego nie mam. Także muszę coś znaleźć na szybko. Jestem mocno zaskoczony, jaki pokój dorwałem za 100 zł. I to na Sukhumvit. W samym centrum. Sztos. Ja jednak to, co mówiłem, że myślałem, że jest pozamykane wszystko i tak dalej, to tutaj to jednak nie działa. Nana Plaza jest zawsze otwarta. I zawsze tu będą dziewczyny. Znaczy same bary są zamknięte, tak, te główne, ale dziewczyn przy drogach to tu nie brakuje. No w sumie one same się musiały gdzieś wszystkie podziać. Gdzieś muszę iść zjeść, nie wiem gdzie. No. Tu właśnie gościu podszedł do mnie, Taj, i mi zaproponował good bar, good girl, że można wszystko, mimo że jest zamknięte. Thank you. Przyjdziecie i tak znajdziecie, pamiętajcie. Powiem wam tak. Seks turystyka w tym mieście, w tym kraju to nie zginie nigdy. Nie ma szans. Co by się nie działo, to się to nie zmieni chyba. Dobra, tak naprawdę to ja tu nie przyszedłem na dziewczyny, tylko ja tu przyszedłem coś sobie zjeść, a że akurat koło tej ulicy jest mój hotel, no to tak akurat wyszło, no. Akurat.
Trzeba. O. Bo też tu zawsze pracują same najładniejsze dziewczyny. To tylko ładne dziewczyny przyjmują. A znaczy to są kurczaki, taka amerykańska sieciówka, ale zawsze są ładne dziewczyny. Nana Plaza. Kiedyś to tak wszystko świeciło. Dobra, wejdę do środka zobaczyć, czy cokolwiek się tam dzieje. Wszystko pogaszone. Kiedyś tu wszędzie kluby dookoła były. Teraz tylko w jednym piwko i muzyka na żywo. To miejsce to było kiedyś jedno z najbardziej popularnych tutaj, bo nie, sorry, no, pomyłka. Najbardziej popularnym to chyba było Soi Cowboy. Tam przejeżdżałem koło tego, to jest tutaj w następnej ulicy, nie, w tą stronę? Nie, w drugą stronę. No, a drugie było właśnie Nana Plaza i jeszcze Patpong. Trzy takie dzielnice w Bangkoku, takie najbardziej popularne dla facetów oczywiście. No, dla dziewczyn może też, jak lubią, wiadomo. No, a teraz to się troszkę przeniosło w inne miejsca, ale jakoś dalej działa. O! <laughs> Lady Boy łapał za jaja. <laughs> 22:30. Ulica tętni życiem. A niby o 21 ma być zamknięte wszystko. Powiem wam, że to co mówią na internecie, a to co jest naprawdę, dużo rzeczy się nie zgadza. Naprawdę bardzo dużo. Także się nie przejmujcie i przyjeżdżajcie po prostu. Ale panowie zawijają sobie dziewczynki do domu. <laughs> Za rączki chodzą. To jest dobre, dobre, naprawdę. Emeryturka w Tajlandii. No i jednak 22, a tu się wszystko zamyka. Ale to nie jest tak, że się całkiem zamyka, bo tu się gdzieś musi przenosić. Zresztą już i tak wcześniej proponowali, czy nie chce gdzieś jechać. Piątek i Bangkok żyje pełnią życia. Ja właśnie idę sobie kupić jakieś ciuchy na wieczór, bo dalej jeszcze jestem w podróży tak jakby. A wieczorem idziemy z Lalą na imprezkę.
O, to jest fajna rzecz, o której warto powiedzieć. Na pewno jak ktoś z was był, zastanawiał się, dlaczego w Tajlandii. No dobra, po pierwsze składają dary, to jest normalne, teraz akurat chłopak dał wodę, ale dlaczego dają na przykład czerwoną fantę, albo w ogóle jakiś czerwony napój. I tak naprawdę nikt mi nie potrafił tego wyjaśnić. Żaden Taj. I to jest najśmieszniejsze. Oni składają te dary, składają tą czerwoną fantę, a tak naprawdę nie wiedzą dlaczego. I stwierdzili, tam któryś z kolei mi powiedział, że dlatego, że Budda lubił czerwony kolor. To dlatego mu dają czerwoną fantę. Moim zdaniem trochę albo ściemnione stwierdzenie, albo głupia rzecz, no ale co? Nie moja sprawa. Laptop się już naprawia, dron sam się naprawił, nie wiem jakim cudem. Poruszałem gimbalem, bo gimbal mi się zepsuł, no uderzyłem o drzewo. Przypadkowo, to jest jeszcze na strzelance. I spadł. I się rozwalił trochę, ale go wsadziłem na miejsce kamerkę. Nie działała wczoraj, a dzisiaj już działa. Nie wiem jakim cudem. Mniejsza z tym. No, ale bateria w laptopie 3 koła, znaczy 3 koła. 400 zł, na to ich. Znaczy na nasze 400 zł. Właśnie chodziłem, bo chciałem znaleźć sobie iPhone'a. Excuse me, food court is here or up? Up, okej. iPhone'a 13, bo podobno kamerę ma tak niesamowitą, 13 Pro oczywiście, ma taką niesamowitą, że masakra. I gościu jeden mi mówi, w takim normalnym sklepiku, no taką cenę, taką, ja mówię, kurde, no trochę dużo. Tyle samo co w Polsce. Poszedłem do Apple'a i w Apple'u taniej niż on chciał. Nie oszukuję się, bo to jest nieładne. Przyszedłem do pani. <laughs> Tak jest very funny. <laughs> Ale pani urządziła, co? U fryzjera przyszedłem do jakiegoś chyba dobrego zakładu, nawet nie wiedziałem. No. Pani... A, okej. Pani zrobiła mi czapeczki. No, taki kolor. Taki jeszcze jeden. Kozaki. Zakupy zrobione. Ogolony. Tak w ogóle obcinał mnie pan, który miał zrobione tipsy, brwi. Ale zrobił robotę dobrze. Ale jak zapytał, czy lubię masaż, <laughs> to uciekłem. <laughs> Powiedziałem, że nie, nie, nie. <laughs> Powiedziałem, że jestem bardzo zajęty i się śpieszę.
Czapeczki już prawie gotowe. Tak w ogóle będę na pewno jakiś konkursik robił przed świętami, jak ktoś będzie po prostu stąd wracał do Polski. Bo stąd wysłać do Polski to jest taki koszt. Kiedyś próbowałem, nie opłaca się po prostu. Także jak ktoś będzie jechał, zrobię jakiś fajny konkursik i tyle. Dobra, nic. Kończę w kolejnym odcinku. Już imprezka z Lalą. Ale będzie zrobić, tak się już nie mogę doczekać. Tam w ogóle się spóźniłem, bo ona już do mnie jedzie, a mnie dalej nie ma. Ale i powiedziałem, że się spóźnię, także chyba mi wybaczy. Mam nadzieję. Jeszcze 1000 do 250 tysięcy subskrypcji, także wszystko w waszych rękach. Pozdrawiam serdecznie i miłego weekendu życzę.